Strofa druga. Pasterze, którzy podążacie poprzez ustronia na szczyty wzgórza wyniosłego, jeżeli kiedyś napotkacie mego nad wszystko umiłowanego, powiedzcie, że schnę, mdleję, umieram dla niego. Objaśnienie. W tej strofie dusza pragnie się zbliżyć do umiłowanego przez inne osoby i pośredników i prosi ich, by mu donieśli o jej bólu i udręce. Jest bowiem właściwością kochającego, że jeśli nie może porozumieć się wprost z ukochanym, czyni to przez najlepsze, jakie tylko może znaleźć środki. I tu również dusza używa swych pragnień, uniesień i jęków jako wysłańców, którzy najlepiej umieją wyrazić jej umiłowanemu sekret serca. Zachęca ich, aby biegli do niego mówiąc: pasterze, którzy podążacie. Swoje pragnienia, uniesienia i jęki nazywa pasterzami, bo one nasycają duszę dobrami duchowymi. Pasterz bowiem to tyle co karmiciel. Przez nie też Bóg udziela się duszy i daje jej boską strawę, bez nich zaś mało się jej udziela. I mówi dusza, którzy podążacie, czyli innymi słowy, którzy wyjdziecie z czystej miłości. Nie wszystkie bowiem uniesienia i pragnienia wznoszą się do samego Boga, lecz tylko te, które pochodzą z prawdziwej miłości, poprzez ustronia na szczyty wzgórza wyniosłego. Ustroniami nazywa hierarchię i chóry aniołów, przez które wznoszą się nasze wzdychania i modlitwy coraz wyżej aż do Boga. Stwórcę przedstawia tu jako wzgórze, bo On jest najwyższym szczytem, ponieważ w nim, jak na wzgórzu, widzi się i obserwuje wszystkie rzeczy i pastwiska, wyższe i niższe, do którego wreszcie wznoszą się nasze modlitwy ofiarowane przez aniołów. Jak już powiedzieliśmy, według tego, co powiedział anioł do Tobiasza: gdy ty i Sara modliliście się, ja przypominałem wasze błagania przed majestatem pańskim. Pasterzami duszy można również nazwać samych aniołów, ponieważ oni nie tylko przedstawiają Bogu nasze dary, lecz przynoszą je również od Niego.
Oni to, jak czujni pasterze, karmią nasze dusze słodkimi wieściami i natchnieniami, bo przez nich Bóg nam ich udziela. Oni strzegą nas i bronią przed wilkami, czyli szatanami. Tak więc, rozumiejąc pod nazwą tych pasterzy uniesienia, czy też aniołów, pragnie posłużyć się dusza pośrednictwem ich wszystkich w stosunku do swego umiłowanego i mówi do wszystkich: jeżeli kiedyś napotkacie. Czyli innymi słowy, jeżeli szczęśliwym dla mnie losem przyjdziecie przed Jego oblicze tak, aby was zobaczył i wysłuchał, chociaż bowiem jest prawdą, że Bóg wszystko wie i przenika, aż do najskrytszych myśli duszy, jak powiedział Mojżesz, to jednak mówimy, że wtedy tylko widzi nasze potrzeby i wysłuchuje nasze prośby, gdy tamtym zapobiega, a te spełnia. Nie wszystkie bowiem potrzeby i prośby dochodzą tej miary, by je Bóg wysłuchał i spełnił dopiero gdy w jego oczach osiągną stosowną porę, czas i liczbę. Wtedy mówi się, że widzi i wysłuchuje, jak to wskazuje Księga Wyjścia. Po czterystu latach utrapień synów Izraela w niewoli egipskiej powiedział Pan do Mojżesza: dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego. Zstąpiłem, aby go wyrwać z rąk Egiptu, a przecież zawsze miał je przed oczyma. Do Zachariasza również mówił święty Gabriel, by się nie lękał, albowiem wysłuchał teraz Bóg jego prośby, dając mu syna, o którego od wielu lat prosił, a przecież zawsze go słyszał. Stąd też każda dusza powinna zrozumieć, że choć Bóg nie od razu wychodzi naprzeciw jej potrzebom i prośbom, to jednak nie znaczy, że nie wspomoże jej w czasie właściwym. Bóg jest ucieczką dla uciśnionego, ucieczką w czasach utrapienia. Mówi prorok Dawid, jeśli dusza nie zniechęci się i nie ustanie w swoich prośbach. Tę myśl wyraża tu dusza, gdy mówi, jeżeli kiedyś napotkacie, czyli innymi słowy, jeśli już przyszedł czas, w którym Pan uzna za stosowne spełnić moje błagania i woła mego nad wszystko umiłowanego, czyli ukochanego bardziej niż wszystko inne. A miłowanie to wtedy jest prawdziwe, gdy w służbie Bożej dusza nie lęka się niczego znieść i przecierpieć. I jeśli również z głębokim przeświadczeniem może powiedzieć o sobie słowa następnego wiersza, niech będzie przekonana, że go kocha nad wszystko. Słowa te brzmią: powiedzcie, że schnę, mdleję, umieram dla niego.
Dusza wyraża w tych słowach trzy konieczności, to jest słabość, cierpienie i umieranie. Bo rzeczywiście, gdy dusza kocha już Boga pełniejszą miłością, przechodzi z powodu Jego nieobecności przez cierpienia dotyczące trzech władz duszy, to jest rozumu, woli i pamięci. Co do władzy rozumu, mówi, że usycha z bólu, gdyż nie widzi Boga, który jest uszczęśliwieniem tej władzy, jak to mówi sam Bóg przez proroka Dawida: jam Twoim zbawieniem. Co do woli, mówi, że mdleje, gdyż nie posiada Boga, który jest ochłodą i rozkoszą tej władzy, jak to również wyraża Dawid: poisz ich potokiem Twoich rozkoszy. Co do pamięci, mówi, że umiera, gdyż pamiętając, iż rozum jej jest pozbawiony jedynego szczęścia, czyli widzenia Boga, że wola nie nasyca się rozkoszą posiadania Go, że może go utracić na zawsze wśród niebezpieczeństw i okazji tego życia, cierpi w tej pamięci śmiertelne męki. Widzi bowiem, że jest pozbawiona pewnego i pełnego posiadania, będącego według słów Mojżesza życiem duszy. Tu jest życie Twoje. Te trzy potrzeby przedstawił Bogu Jeremiasz, gdy śpiewał w lamentacjach. Wspomnienie udręki i nędzy to piołun i trucizna. Nędza odnosi się do rozumu. Przedmiotem jego są bezcenne skarby mądrości Syna Bożego, w którym, jak mówi święty Paweł, są ukryte wszystkie skarby Boże. Piołun, który jest ziołem bardzo gorzkim, odnosi się do woli, kosztującej słodyczy z posiadania Boga, a teraz, gdy jest jej pozbawiona, znajduje samą gorycz. A że ta gorycz w znaczeniu duchowym odnosi się rzeczywiście do woli, widać to z Apokalipsy, w której anioł mówi do świętego Jana, że książka, którą zje, gorzkością napełni wnętrze jego, wyrażając przez wnętrze wolę. Trucizna zaś odnosi się nie tylko do pamięci, lecz także do wszystkich władz i sił duszy, gdyż trucizna oznacza jej śmierć, na co w Księdze Powtórzonego Prawa wskazują słowa Mojżesza o skazańcach. Ich wino jest jadem smoków, gwałtowną trucizną żmijową.
Przez słowa te wyraża prawdę, że nieposiadanie Boga jest śmiercią dla duszy. Te trzy braki i udręczenia opierają się na trzech cnotach teologicznych: wierze, nadziei i miłości, które z kolei odnoszą się do trzech wspomnianych władz duszy: rozumu, pamięci i woli. Należy zauważyć, że w przytoczonym wierszu dusza nic więcej nie czyni, tylko przedstawia umiłowanemu swoje potrzeby i udręki. Jest to bowiem cecha delikatnej miłości nie naprzykrzać się swymi brakami i pragnieniami, lecz je tylko przedstawiać umiłowanemu, by on uczynił, co zechce. Tak postąpiła Najświętsza Dziewica na godach w Kanie Galilejskiej. Nie prosiła syna wprost o wino, tylko powiedziała: nie mają wina. Siostry Łazarza posłały do Jezusa również nie prosząc go o uzdrowienie swego brata, tylko zawiadamiając go, iż ten, którego miłuje, jest chory. Ta delikatność w przedstawianiu próśb jest konieczna dla trzech powodów. Po pierwsze, że Bóg najlepiej wie, co nam jest potrzebne. Po drugie, że umiłowany więcej się wzrusza, gdy widząc potrzeby kochającej duszy, widzi zarazem jej rezygnację. Po trzecie, że dusza jest bardziej zabezpieczona od miłości własnej i swych upodobań, gdy tylko przedstawia swoje braki, a nie prosi według własnego upodobania o to, co jej potrzebne. Więc i tutaj, przedstawiając tylko swoje trzy potrzeby, dusza zdaje się mówić: powiedzcie memu oblubieńcowi, że omdlewam. A ponieważ on sam jest moim zdrowiem, niech mi da zdrowie, powiedzcie, że cierpię, więc ten, który jest moją radością, niech mi da radość. Powiedzcie, że umieram, a ten, który jest moim życiem, niech mi raczy dać życie. Strofa trzecia. Szukając mojej miłości, pójdę przez góry i rozłogi, nie zerwę kwiatów, przed dzikim zwierzem nie poczuję trwogi, przejdę przez szyk obronny i graniczne progi. Objaśnienie. Widząc, że aby znaleźć umiłowanego nie wystarczą jęki i modlitwy ani pomoc dobrych pośredników, których to środków dusza używała w pierwszej i drugiej strofie, a czując coraz głębsze pragnienia, by znaleźć przedmiot swej wielkiej miłości, nie pomija niczego, co tylko ze swej strony może uczynić.
Dusza bowiem, która prawdziwie kocha Boga, nie zaniedbuje niczego, co może zrobić, by znaleźć swego umiłowanego Syna Bożego. A chociaż już wszystko, co mogła, uczyniła, nie zadowala się tym, ani nie myśli, że uczyniła cokolwiek. Tak więc w tej trzeciej strofie pragnie dusza szukać umiłowanego wszystkimi siłami i określa drogę, którą ma iść, by go znaleźć. Pójdzie więc, zdobywając cnotę jedną po drugiej, ćwicząc się w życiu duchowym, kontemplacyjnym i czynnym, z taką wiernością, że nie wstrzymają jej ani zawrócą z tej drogi żadne wysiłki i zasadzki potrójnego jej nieprzyjaciela, świata, czarta i ciała. Dlatego nie będzie dopuszczała żadnej przyjemności ani rozkoszy wewnętrznych, mówi więc, szukając mojej miłości, czyli mojego umiłowanego. Daje tu jasno zrozumieć, że aby naprawdę znaleźć Boga, nie wystarczy tylko modlić się sercem i ustami lub opierać się na pomocy innych, ale równocześnie trzeba zdobywać się na wszelkie możliwe wysiłki osobiste i pracę. Albowiem jeden czyn, spełniony osobiście, ma większe znaczenie przed Bogiem niż wielka liczba czynów dokonanych przez innych dla danej osoby. Więc i tutaj, przypominawszy sobie słowa boskiego oblubieńca, szukajcie, a znajdziecie, dusza spieszy sama, jak to już zaznaczyliśmy, by własnym staraniem odnaleźć oblubieńca, aby nie zostać bez niego, jak wielu tych, którzy chcieliby posiąść Boga bez żadnego wysiłku, kosztem kilku modlitw i to jeszcze źle odmówionych, nie chcąc uczynić dla Niego nic, co by ich trochę kosztowało. Niektórzy nie raczą nawet podnieść się z miejsca swego upodobania i zadowolenia, lecz niejako oczekują, aby smak Boży spływał im do ust bez najmniejszego z ich strony wysiłku i umartwienia, przez odrzucenie pociech, upodobań i bezużytecznych zachcianek. Ci wszyscy, jak długo nie wyzują się z nich, by szukać Boga, choćby jeszcze dłużej wołali do Niego, nie znajdą Go, bo tak szukała Go oblubienica z pieśni nad pieśniami i nie znalazła Go, aż dopiero wtedy, gdy wybiegła, by Go szukać. Wyraża to w tych słowach. Na łożu mym nocą szukałam umiłowanego mej duszy. Szukałam go, lecz nie znalazłam. Wstanę, obejdę miasto po ulicach i placach. Szukać będę ukochanego mej duszy.
A zatem dopiero później, gdy poniosła pewne trudy, mówi, że go znalazła. Kto szuka Boga, pozostając jednocześnie przy swoich upodobaniach, w bezczynności, szuka go po nocy i nie znajdzie. Lecz ten, kto porzucił łoże swych upodobań i rozkoszy, szuka go przez ćwiczenie się w cnotach. Szuka go w dzień, znajdzie go szybko. Albowiem to, co w nocy jest ukryte, w dzień się ukazuje. Sam oblubieniec daje to jasno zrozumieć w Księdze Mądrości, mówiąc: mądrość jest wspaniała i nie więdnie. Ci łatwo ją dostrzegą, którzy ją miłują. Ci ją znajdą, którzy jej szukają. Uprzedza bowiem tych, co jej pragną, wpierw dając się im poznać. Kto dla niej wstanie o świcie, ten się nie natrudzi, znajdzie ją bowiem siedzącą u drzwi swoich. Wskazują te słowa, że gdy tylko dusza wyjdzie z mieszkania własnej woli i podniesie się z łoża swych upodobań, wnet napotka tę mądrość Bożą, to jest Syna Bożego, jej oblubieńca, i dlatego mówi tu dusza, szukając mojej miłości. Przez wysoko piętrzące się góry rozumie tu cnoty, a to najpierw z powodu ich wzniosłości, a następnie z powodu trudności i znojów, których się doświadcza przy ich zdobywaniu. Mówiąc o tych górach, dusza oznajmia, że pójdzie ku ich szczytom przez życie kontemplacyjne, przez rozłogi, które się nisko rozpościerają. Rozumie tu umartwienia, pokutę, ćwiczenia duchowe i zaznacza, że pójdzie również przez nie, łącząc z życiem kontemplacyjnym życie czynne. Jedno i drugie jest potrzebne, by znaleźć Boga i posiąść pełnię cnót. Wyraża zatem tę myśl. Szukając mego oblubieńca, pójdę, spełniając akty wzniosłych cnót, wyniszczając się w umartwieniach i w pokornych ćwiczeniach. Bowiem droga do pełnego znalezienia Boga to czerpanie z Niego dobra, a wyniszczenie w sobie zła w sposób, na jaki wskazuje dusza, mówiąc w następujących wierszach: nie zerwę kwiatów. By szukać Boga, trzeba mieć serce ogołocone, mężne i wolne od wszelkiego zła i od wszelkiego dobra, które nie jest samym Bogiem. Mówi więc dusza w tym i w następnych wierszach o wolności i odwadze, jaką musi mieć, szukając Boga.
Postanawia nie zbierać kwiatów na swej drodze. Przez kwiaty rozumie tu wszystkie upodobania, zadowolenia i rozkosze, jakie nadarzyć się mogą w tym życiu. Gdyby je chciała zbierać, by zatrzymywać się na siebie, wstrzymałaby ją na drodze. Trzy są ich rodzaje: doczesne, zmysłowe i duchowe. A ponieważ jedne i drugie pociągają za sobą serce i dla tych, którzy się przy nich zatrzymują lub mają do nich upodobanie, są przeszkodą dla ogołocenia się duchowego, które jest konieczne, by iść prostą drogą Chrystusową. Przyrzeka dusza, że nie będzie brała dla siebie wspomnianych rzeczy, szukając jedynie swego oblubieńca. Mówi więc niejako w tym wierszu: nie zatopię swego serca w bogactwach i dobrach, które mi świat daje. Nie zakosztuję rozkoszy i zadowolenia zmysłów, nie zatrzymam się na upodobaniach i pociechach duchowych, aby mnie nie wstrzymały w poszukiwaniu moich miłości na wzgórzach cnót i trudów. Wyraża te myśli, idąc za wskazaniem, jakie daje król Dawid tym, którzy dążą tą drogą. Do bogactw, choćby rosły, serc nie przywiązujcie. Ma tu na myśli zarówno upodobania zmysłowe, dobra doczesne, jak i pociechy duchowe. Albowiem nie tylko dobra doczesne i rozkosze cielesne utrudniają i przeciwstawiają się dążeniu do Boga, lecz również pociechy i rozkosze duchowe, jeśli się je posiada jako własność albo ich szuka. Przeszkadzają na drodze krzyża oblubieńca Chrystusa. Kto zatem chce wciąż postępować naprzód, nie może zbaczać tu i tam, by zbierać kwiaty. A nadto musi być odważny i mężny, by mógł powiedzieć: przed dzikim zwierzem nie poczuję trwogi, przejdę przez szyk obronny i graniczne progi. Wskazują te wiersze na trzech wrogów duszy: świat, szatana i ciało, którzy wypowiadają jej wojnę i utrudniają drogę. Przez dzikie zwierzęta rozumie się tu świat, przez szyk obronny szatana, a przez granice ciało. Dzikim zwierzem nazywa dusza świat, gdy bowiem zaczyna dążyć do Boga. Świat przedstawia się jej w wyobraźni jakby drapieżne zwierzęta, które jej grożą i straszą ją. Po pierwsze, wmawiając w nią, że straci uznanie w świecie.
Pozbawi się przyjaciół, straci zaufanie, znaczenie, poniesie nawet szkody materialne. Po drugie, a nie jest to mniej groźne, napełnia ją obawą, że nie będzie mogła wytrzymać, nie mając już nigdy zadowolenia i rozkoszy świata i będąc pozbawiona wszelkich jego wygód. Po trzecie, najgroźniejsze, to powstające przeciw niej języki, szyderstwa, sądy i kpiny oraz wzgarda. To wszystko w taki sposób przedstawia się duszom, że trudno im jest nie tylko stawiać czoła tym zwierzętom, ale nawet rozpocząć drogę. Duszom bardziej szlachetnym zwykły zagradzać drogę inne jeszcze zwierzęta. Są to trudności wewnętrzne i duchowe, jakie muszą przechodzić. Zsyła je Bóg tym, których chce podnieść do wysokiej doskonałości. Chce ich bowiem doświadczyć i wypróbować, jak złoto w ogniu. Mówi o tym król Dawid. Wiele nieszczęść spada na sprawiedliwego, lecz ze wszystkich Pan go wybawia. Dusza prawdziwie rozmiłowana, która ponad wszystko ceni swego umiłowanego, patrzy tylko na jego miłość i jego względy i powtarza śmiało: przed dzikim zwierzem nie poczuję trwogi, przejdę przez szyk obronny i graniczne progi. Duchy ciemności, które są drugim wrogiem duszy, określa się jako szyki obronne, ponieważ z wielką siłą zagradzają jej drogę. Ich pokusy i zasadzki są bardzo niebezpieczne, trudniejsze do poznania i przezwyciężania niż te, które zastawia świat i ciało. Używają one również do pomocy tych dwóch wrogów, którymi są świat i ciało, aby z tym większą siłą walczyć przeciw duszy. Dlatego Dawid, mówiąc o nich, nazywa ich potęgą i nieprzyjaciółmi. Powstają przeciw mnie cudzoziemcy, a gwałtownicy czyhają na moje życie. O tej ciemnej potędze mówi również prorok Hiob. Równego mu nie ma na ziemi, uczyniono go nieustraszonym. Czyli innymi słowy, żadna siła ludzka nie może go poskromić i tylko w promieniach światła Bożego można odkryć jego postępy. Dlatego też dusza nie zwycięży jego potęgi bez modlitwy, ani nie odkryje jego zasadzek bez umartwienia i pokory. To też święty Paweł mówi do wiernych te słowa. Przyobleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału.
Przez krew rozumie tu apostoł świat, a przez zbroję Bożą modlitwę i krzyż Chrystusowy, będący symbolem tej pokory i umartwienia, o jakich mówiliśmy. Mówi również dusza, że przejdzie granice, którym to słowem, jak już zaznaczaliśmy, nazywa opory i bunty, jakie podnosi ciało przeciw duchowi. Mówi święty Paweł: ciało bowiem do czego innego dąży niż duch. I kładąc się jakby na granicy, przeciwstawia się drodze duchowej. I te granice musi przejść dusza, zwyciężając wszystkie trudności oraz powalając na ziemię z energią i nieugiętą stanowczością ducha wszystkie zmysłowe pożądania i naturalne odczucia. One bowiem, im więcej się panoszą w duszy, tym mocniej krępują ducha, tak, że nie będzie mógł zakosztować prawdziwego życia i duchowych rozkoszy. Wskazuje na to święty Paweł, mówiąc, bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć, jeżeli zaś przy pomocy ducha zadawać będziecie śmierć popędom ciała, będziecie żyli. Tego właśnie sposobu postępowania trzyma się dusza w tej strofie, by szukać swego umiłowanego. Bo rzeczywiście potrzeba jej stałości i odwagi, by nie schylać się i nie zbierać kwiatów. Potrzeba jej odwagi, by nie ulęknąć się dzikich zwierząt, a męstwa, by przejść przez twierdze i granice, starając się tylko iść przez góry i rozłogi cnót, tak jak to już zostało wyjaśnione.